Agnieszka jak jest uśmiechnięta, radosna, to wiem, że wszystko jest w porządku. I to nas trzyma. Właśnie. Trzeba się uśmiechnąć i, i cieszyć.
To nie jest drugi gatunek człowieka. To są ludzie pełnowartościowi i one w życie wnoszą naprawdę tyle serca i tyle dobroci. My się od nich tyle uczymy.
Rączkami pogłaskamy Reksia, żeby nie uciekł.
Prawie zdajemy, jakie to jest szczęście, jak ktoś ma zdrowe dziecko i ono nawet to, że ono krzycząc, to żarty czasami. Z tym, to on wyrośnie z tego, a my z tego nigdy nie wyrośniemy z takiej choroby.
Kiedyś jak nas zabraknie, no to jest straszna myśl, tragiczna dla nas, ale gdzieś trzeba ich będzie zostawić.
Każdy mówi, jesteście aniołami, no jesteście cudowni, no wspaniali rodzice. Tyle tylko, że nic za tym nie idzie. Fundacje, stowarzyszenia, które prowadzą, zajmują się opieką nad osobami niepełnosprawnymi, nie mają warunków, żeby się tymi ludźmi zająć. Nikt ich nie chce, one są zbyt ciężko chore, opieka nad nimi jest zbyt droga. Po prostu. One nie są wpisane w ogóle w system. Ich nikt nie zauważy, one są niewidzialne, niewidoczne.
Moje serduszko kochane. Mój kwiatuszku kochany. No.
Jest opracowany projekt budowy ośrodka S D S, czyli Środowiskowy Dom Samopomocy dla dwudziestu pięciu do trzydziestu osób. Tam będzie domek gospodarczy, ten ogród, a tak naprawdę ten ośrodek jest tak potężny, że on będzie się kończył niewiele gdzieś tutaj, ta część pierwsza, no i tu będzie ten, ten ogród, no i tam do końca.
A tu zrozumiem za nami jeszcze jakiś parking, tak? Będzie?
Parking jest tu z samego przodu. Szacowany koszt w granicach siedmiu milionów, jak nie więcej. To jeszcze będziemy wiedzieli teraz już ostatecznie, kiedy projektant nam to wyceni.
Na pewno robimy w parterze, bo będą tak, że będą pokoje, w ogóle będzie, będą okna oszklone, więc oni będą bezpośrednio mogli sobie z tego pokoju wyjść, wiesz, pani weźmie za wózeczek i wyjedzie na ten ogród. Nie? Aktualna kwota, jaką mamy zebraną, to jest sto siedemdziesiąt tysięcy. To jest trudno pozyskać pieniądze ze względu na to, że nie ma jakby stricte pod budowę takich ośrodków. No jedynie unijne gdzieś tam będziemy szukać. Tych ośrodków tak naprawdę w Polsce nie ma, a rodzice przez wiele lat walczą o te dzieciaki, jest ciągła rehabilitacja. Po tym dwudziestym piątym roku życia rodzic ma ciężko też gdziekolwiek udać się z dorosłą osobą, bo to już jest dorosła osoba.
System nie obejmuje już tak dorosłych dzieci, tak ciężko chorych.
My nie chcemy oddawać dzieci, potrzebujemy wsparcia, bo jak się skończyła szkoła, to co mamy zrobić z tymi dziećmi? Chcemy, żeby te dzieci tam były, żeby dojeżdżały, będą wykwalifikowane osoby, będą się nimi zajmowały, dzieci się będą rozwijały dalej.
My nie jesteśmy fizycznie już w stanie mu tego wszystko, wszystkiego zapewnić. Po prostu jesteśmy coraz słabsi.
Z taką myślą budujemy dla naszych dzieci ośrodek w Jawiszowicach, żeby te dzieci mogły być ze sobą, żeby one nie zostawały teraz same w domu.
Wierzę, że uda się nam to. Taki kącik, prawda, Agnieszko? Który będzie radością dla ciebie i dla nas.
Jeżeli taka placówka powstanie, no to, to dziecko będzie miało szansę na to, żeby mieć kontynuację w rehabilitacji, ale również takim uspołecznianiu. Wyjść z domu, dać rodzicom odpocząć, żeby wrócić do tego domu i, i rodzic był szczęśliwy, z uśmiechem przyje-, przyjmował do domu to dziecko z pełną, że tak powiem, energią, wypoczęty.
No uśmiech to wszystko załatwia. Agulku, spacer nie doszedł do końca, bo ratowaliśmy wiewióreczkę. Tak? Coś było ważniejszego, jak spacer dzisiaj. <laughs> Ale jutro to nadrobimy. No nie? Córeczka urodziła się o czasie, wszystko było w porządku. Później się okazuje, że jest to czterokończynowe porażenie mózgowe, okołoporodowe. Występuje skolioza, napady padaczkowe.
Policzymy paluszki. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty.
Wychowywaliśmy razem z żoną, święte pamięci, bo żona, żona też mi zachorowała później po porodzie syna. Ta choroba trwała dwadzieścia lat, stwardnienie rozsiane. Trzy lata temu pochowaliśmy żonę.
Nazbierało się tego wszystkiego. No i, i, i po prostu no, człowiek się martwi o, o takie rzeczy. Jak będzie ten domek, który mamy zamiar wybudować, no to myślę, że nam ułatwi to. Także psychicznie i, i fizycznie. To już mówię, jak, jak już będę w takim stanie, że po prostu nie będę mógł robić koło dziecka, no nie? W najgorszej już perspektywie.
Wszystkie.
Tak, wszystkie żeśmy przeliczyli. Wierzę, że uda się nam to. To utrzymuje człowieka przy życiu i przy nadziei. Jezu, dziękuję.
Syn nie chodzi, nie siedzi, nie mówi, jest pampersowany. dwadzieścia cztery godziny na dobę trzeba być z nim. W siódmym miesiącu dowiedzieliśmy się, że nasze dziecko ma epilepsję i porażenie mózgowe czterokończynowe ciężkie. Zaczął się płacz, pytania, dlaczego.
Oczko puść, oczko, tak.
Trzeba było się zwolnić z pracy, by zaczął się ciężki czas. W nocy się obudzi, płacze, odkryje się, trzeba wstawać, przykrywać, trzeba wszystko myśleć, wiedzieć za niego, kiedy mu jeść dać, kiedy pić.
To są osoby, które nie wykonają żadnej czynności, prostej czynności obok siebie, muszą być karmione, pieluszkowane.
Do naszych dzieci musi być więcej opiekunów, bo na przykład są, są jakieś ośrodki, są jakieś stowarzyszenia, gdzie jest dużo dzieci takich, powiedzmy, z zespołem Downa, poruszających się. A nasze dziecko musi mieć jedną osobę dodatkową, bo ktoś tym wózkiem, bo dzieci są na wózkach, ktoś musi się tymi dziećmi zajmować.
Wiele z tych dzieciaków po zostawieniu w domu tak naprawdę im się nasila ta autoagresja. Oni zostają w czterech ścianach, są pozbawieni jakiejkolwiek kontaktu z ludźmi, z otoczeniem.
Jedna osoba po prostu nie jest w stanie tego wytrzymać, bo jest, są sytuacje, że dziecko jest pojedzone, przebrane, nakarmione po spacerze, a potrafi krzyczeć, płakać i trzeba coś z tym zrobić.
Ale gdy te dzieci będą razem, będą się rozumiały, będą wiedziały, no łatwiej mi będzie odejść z tego świata, żeby on został z kimś.
Kochanie, soczek dla ciebie.
Te dzieci mają takie uczucia i umią tak to pokazać. My jesteśmy na tyle niepełnosprawni, że my nie potrafimy tego czasami odczytać. Weronika jest naszą pierwszą córką. Urodziła się z porażeniem mózgowym. Przez dwa lata żeśmy ją diagnozowali, no i właściwie nigdy diagnozy nie postawił. Ciągle mówiła pani neurolog, żeby się tak bardzo tym nie martwić, bo do siódmego roku życia ona z tego wyjdzie. Nie zdawaliśmy z tego sprawy tak naprawdę, że to będzie nasze całe życie, tak? Zdałam sobie sprawę, że ona nigdy nie wyjdzie za mąż, że nie będzie miała swoich kolegów, że jej bracia chodzą na podwórko ze znajomymi. Ona tego nigdy nie będzie miała. Nam się ciągle wydawało, że to ona z tego wyjdzie, no ale przed okres dojrzewania duża skolioza pokazała się, te mięśnie były słabsze, bo ona jak była młodsza, to próbowała nawet chodzić za, za dwie ręce, prowadzona była. Miała cztery latka, do przedszkola poszła i kochała na wycieczki jeździć z tymi dziećmi. Wszyscy zdrowi, ona tylko była jedną chorą dziewczynką. Była zawsze w tym przedszkolu dobrze traktowana i trzeba było tak zawsze o to zawalczyć, nie? O tą taką jej edukację i takie bycie jednak w środowisku, nie? Żeby to nie było takie ograniczenie, że nauczanie indywidualne w domu, tylko mama i tata i, i potem już rodzeństwo, nie?
Weronisie zaraz weźmie ogonek Reksiowi tu, trzymaj. Aj, aj, gryzie, o, gryź będzie pan. Tak?
Dzisiaj Ilona do ciebie przyjdzie. No. Ilonka do ciebie przyjdzie dzisiaj. Kawalerze. W tej głowie jest myślący człowiek, może tego nie widać i ludzie są często zdziwieni, że on normalnie reaguje, wie kto jest kim, wie gdzie on się znajduje, on czeka na tatę, on się cieszy, że pies do niego przyszedł.
Cześć, no cześć, no cześć.
Że Daniel urodził się, myśmy byli młodymi ludźmi, bo ja miałam dwadzieścia trzy lata. Miał żyć trzy dni, żyje dwadzieścia osiem lat. Urodził się z uszkodzeniem okołoporodowym, porażenie mózgowe i padaczka lekooporna.
Do tej pory realizowaliśmy obowiązek szkolny, więc miał zajęcia w szkole, no i funkcjonował generalnie w społeczeństwie, rehabilitacja. Weźmiecie palmę wielkanocną i pójdziecie na zajęcia. Jak skończył dwadzieścia pięć lat, wszystko się zmieniło, bardzo, bardzo się zmieniło. To, co wypracowaliśmy przez lata, w tej chwili wszystko niknie.
Ciężko dla niego znaleźć placówkę, która pozwoli się im rozwijać, nawet mieć taki kontakt z przyjaciółmi.
To są zajęcia często indywidualne albo w bardzo malutkich grupach, a to się wiąże z kosztami. Opiekun może być jeden na cztery osoby maksymalnie. To są pieniądze, po prostu. Te dzieci są niemedialne, bo on już nie rokuje. To nie jest słodki dzidziuś, który łapie za serce, gdzie rodzice jeszcze walczą o jego sprawność i żyją ciągle nadzieją, że będzie lepiej. Teraz wiemy, że tak się już na pewno nie wydarzy i nie ma co szukać złotych środków i złotych terapii. Po prostu trzeba przetrwać i dać temu dziecku jak największy, najlepszy komfort życia. Bo walczymy od dwudziestu ośmiu lat, więc to musi, to musi się po prostu udać.